Alba Dolny Śląsk. Ekologia, nowoczesny sprzęt, profesjonalizm. Doradztwo w zakresie gospodarki odpadami, także przemysłowymi. Szeroka oferta pojemników i kontenerów. Transport i selektywna zbiórka odpadów. Zimowe i letnie utrzymanie dróg. Stacja kontroli pojazdów. Dbaj o środowisko naturalne razem z nami. Alba Dolny Śląsk.
W Kinderplanecie czas masz zarezerwowany. Statek piratów, wyścigi gokartów, trampoliny i podniebna konstrukcja to tylko niektóre z licznych atrakcji w Kinderplanecie. Łap okazję. Promocja dla grup minimum 10-osobowych. Godzina zabawy 8 zł, 2 godziny 10 zł.
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right.
Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na nowe wydanie informacji.
Co się odwlecze, to nie uciecze. I tak było z tegorocznym Dniem Dziecka, który z przyczyn pogodowych został odłożony w czasie o jeden tydzień. Tym razem pogoda dopisała i frekwencja naszych najmłodszych zdecydowanie też.
Jesteśmy zadowoleni, że pogoda nam dopisała, że możemy gościć na Manhattanie 2 tylu rodziców z dziećmi. Wyszliśmy naprzód, żeby ci rodzice trochę więcej czasu spędzili z tymi dziećmi.
Lato już tuż, tuż, jednak słońce pojawiało się do tej pory niezwykle rzadko, ale tego dnia świeciło i rozgrzewało wszystkich wspaniale.
Wreszcie się udał Dzień Dziecka, ale jak to kiedyś powiedział pan dyrektor jednej ze szkół, każdy musi zasłużyć sobie na pogodę i myślę, że my tutaj na Piaskowej Górze sobie zasłużyliśmy na tą pogodę i te dzieci też zasłużyły w końcu, żeby było pięknie i cudownie.
Dzieci z uśmiechem na ustach i rumieńcami korzystały z wszystkich atrakcji, jakie przygotowali organizatorzy w ramach Dnia Dziecka, a wszystkiemu temu wtórowało radosne i gorące słońce.
Czerwiec jest pięknym miesiącem, zwykle słonecznym. Nam to słońce nie dopisywało, ale dzisiaj jest. Proszę zwrócić uwagę, jak dzieci są uśmiechnięte, świetnie bawią, jak dużo jest dzieci, czyli zabawa jest przednia.
A zabaw i niespodzianek nie brakowało. Wśród dzieci pojawił się inspektor Kruk, a obok niego przechadzał się jeden ze smerfów. Tego typu imprezy plenerowe cieszą się zawsze dużym zainteresowaniem, a to z kolei sygnał, że wałbrzyszanie takich właśnie imprez oczekują.
To jest początek imprez, które będziemy organizować z tą firmą, która nam tutaj pomaga. Myślę, że dzieci są zadowolone, to one powinny odpowiedzieć, czy są zadowolone, czy też nie. I mi się podoba, jako starszej osobie podoba mi się.
Zapraszamy częściej, takie imprezy będziemy organizować i dbać o dzieci z Piaskowej Góry i nie tylko, aby miały więcej okazji spędzenia czasu z rodzicami.
To oczywiście dzięki organizatorom, czyli Stowarzyszeniu Kupców Manhattan 2, wałbrzyskiej posłance na Sejm Katarzynie Mrzygłockiej oraz radnej Rady Miejskiej Wałbrzycha Renacie Wierzbickiej, którzy zapewniają, że takie imprezy będą odbywać się co roku na Piaskowej Górze.
Co roku o tej samej porze ten Dzień Dziecka będzie na tej Piaskowej Górze, w tym samym miejscu.
Jeśli tylko się chce i osób takich będzie jeszcze więcej, to niewiele trzeba, by sprawiać innym radość i uśmiech.
Jest silnie rakotwórczy i niebezpieczny dla ludzkich płuc, jednak był stosowany od około 4000 lat. Dopiero w latach 80. XX wieku odkryto szkodliwe właściwości azbestu. Pomimo zakazu wykorzystywania produktów z tego minerału wciąż napotykamy na niego w starym budownictwie. O tym, jak utylizować produkty azbestowe oraz w jaki sposób można pozyskać na to środki, opowiadali w wałbrzyskim magistracie przedstawiciele Fundacji Ekorozwoju oraz Federacji Zielonych Gaja. Azbest posiada wiele zalet, jak odporność na wysokie i niskie temperatury oraz kwasy, giętkość, wytrzymałość czy dźwiękochłonność. Dlatego od wielu lat stosowany był w przemyśle budowniczym, stoczniowym, chemicznym, energetycznym czy transporcie. Około 30 lat temu odkryto jego niebezpieczne dla zdrowia właściwości.
Małe drobiny azbestu, niewidoczne zupełnie gołym okiem, które mogą się unosić w powietrzu, mogą spowodować różne choroby azbestozależne, w tym m.in. nowotwory raka płuc i jest to bardzo poważne zagrożenie.
Polskie i unijne prawo zabrania wprowadzania wyrobów azbestowych na rynek. Minerał ten powinien zostać całkowicie usunięty najpóźniej do 2032 roku. Stałe i zmurszałe płyty azbestowe muszą być jednak zutylizowane natychmiast. Z powodu ich właściwości nie są jednak łatwe do likwidacji, gdyż podczas tego procesu może dojść do zapylenia. Zneutralizowanie azbestu odbywa się zatem w specjalnych kombinezonach i maskach.
Azbest jest minerałem, naturalnie występuje we wnętrzu Ziemi. Dopóki on jest pod ziemią, nic to nie szkodzi. W tej chwili najskuteczniejszą metodą utylizacji azbestu jest po prostu go zakopanie na odpowiednich składowiskach odpadów. Na terenie Dolnego Śląska jest takich składowiska są w tej chwili 3 w pełni sprawnie działające, nie ma z tym żadnego problemu.
Istnieją również systemy wsparcia finansowego, które umożliwiają przeprowadzenie utylizacji azbestu. Wspomagane są zarówno przez polskie, jak i unijne prawo, z którego mogą skorzystać samorządy oraz zarządcy budynków. Niezbędne jest jednak przygotowanie specjalnego programu oraz przeprowadzenie inwentaryzacji azbestu na terenie gminy.
Około 600 zł można otrzymać ze źródeł zewnętrznych na utylizację jednej tony. Ta jedna tona kosztuje około 1000, no, ale zawsze to jest lepiej, tak? Można powiedzieć, no, ktoś, jeśli usunie azbest, musi też sfinansować nowe pokrycie dachu. No, trudno, coś za coś. Chcemy być zdrowi, chcemy żyć w dobrych warunkach, to musimy też trochę swoich środków zainwestować.
Opieszałość w usuwaniu szkodliwego materiału może doprowadzić nawet do odpowiedzialności karnej. Jak mówią eksperci, problem nie leży w ustawodawstwie, a w małej wiedzy i słabym zainteresowaniu sprawą zneutralizowania tego minerału. Spotkanie w Wałbrzyskim Ratuszu miało charakter akcji informacyjno-edukacyjnej. Na seminarium zostali zaproszeni zarządcy budynków z rejonu oraz instytucje zajmujące się ochroną środowiska. Kampania antyazbestowa prowadzona jest przez Fundację Ekorozwoju z Wrocławia oraz Federację Zielonych Gaja ze Szczecina przy wsparciu środków z Unii Europejskiej.
Wałbrzyska piętnastka już na stałe zapada w pamięć nie tylko swoim absolwentom i uczniom, ale też wszystkim mieszkańcom Wałbrzycha, bo co roku organizuje w ramach Święta Szkoły Dni Otwarte.
Uczniowie uczestniczą w szeregu warsztatów, zajęciach sportowych, tanecznych i intelektualnych specjalnie przygotowanych na tę okoliczność. Telewizja Twoje od lat wspiera tę inicjatywę i czynnie bierze udział w święcie piętnastki, umożliwiając uczniom w ramach telewizyjnych warsztatów tworzenie i redagowanie newsów telewizyjnych.
Znajdujemy się w publicznej szkole podstawowej nr 15 w Wałbrzychu na treningu piłka... Jezus, weź jeszcze raz.
Zobaczcie zresztą Państwo sami.
Się w publicznej szkole podstawowej nr 15 w Wałbrzychu, gdzie są dni otwarte. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z trenerem i zawodnikiem piłki nożnej. Oddaję głos do reportera.
Zainteresowanie tymi warsztatami jest bardzo duże. Przyszło bardzo wiele uczestników.
Był pan kiedyś zawodowym piłkarzem?
Oczywiście. Grałem w Zagłębiu Wałbrzych w pierwszej lidze. Obecnie to jest Ekstraklasa, kiedyś była to pierwsza liga. Później grałem w drugiej lidze. W sumie na boisku spędziłem 25 lat jako zawodnik i od 30 lat jestem już trenerem piłkarskim.
A w jakim klubie?
W tej chwili pracuję z młodzieżą w Zagłębiu Wałbrzych. To jest grupa trampkarzy w wieku rocznik 98-2002 i oczywiście juniorów.
Widzieliśmy trening młodych piłkarzy. Możemy powiedzieć, że będą być może z nich wielcy zawodnicy. Dlaczego wybrałeś tę dyscyplinę?
Ponieważ sprawia mi to dużą przyjemność i chciałbym kiedyś grać zawodowo w piłkę nożną.
Ustawiamy się już.
A jaki jest twój ulubiony klub?
FC Barcelona.
Dobrze, dziękuję.
Ustawiamy się. Ustawiamy się już.
W szkole nr 15 w Wałbrzychu w ramach Święta Szkoły odbyły się różne warsztaty. Dzisiaj pokażemy fragment z warsztatów jeździeckich.
Warsztaty zyskały dużą popularność. Wszyscy byli bardzo zaangażowani. Niestety miejsca były ograniczone.
Według prowadzącego uczestnicy robią duże postępy. Pokazywał wiele sztuczek i pozwalał jeździć na koniu. Koń jest zadbany i wesoły.
Jak widać, uczniom piętnastki podobają się warsztaty. Wielu uczniów uważa, że są ciekawe. Koń Kassa okazał się bardzo inteligentny. Może kiedyś pójdą w ślady prowadzącego.
Znajdujemy się w szkole podstawowej nr 15, w której odbywają się przeróżne warsztaty. Teraz wejdziemy do sali, w której odbywają się warsztaty z tańca hip-hop, które cieszą się wielkim zainteresowaniem.
3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, hop, hop, hop i ukłon na końcu.
Zapytajmy się prowadzącego, jak przebiegają zajęcia.
Czy grupa dobrze pracuje?
Tak, z grupą mi się dobrze pracuje. Dzieci są zadowolone z zajęć. Szkoda tylko, że jest tak mało liczna. W tamtym roku wiem, że było więcej osób, ale dają sobie radę i jest naprawdę, jestem zadowolona.
Sprawdźmy, jak warsztaty podobają się uczniom. Czego się tu uczycie i jak wam się podoba?
Uczymy się tańczyć. No i jest dosyć fajnie, mamy bardzo fajną instruktorkę, która ma fajny telefon.
A, rozumiem, dobrze. Tak. Aha, no dobrze. Wygląda, że warsztaty przebiegają pomyślnie. Z niecierpliwością czekamy na pokaz kończący.
Jak widać i słychać, uczniowie biorący udział w warsztatach bawili się doskonale.
Spotkania z autorami i ilustratorami książek dla dzieci oraz kiermasz wydawnictw adresowanych do maluchów. Na to wszystko mogli liczyć uczniowie szkół, którzy uczestniczyli w projekcie Mój świat, moje wartości. Przez 3 dni w bibliotece pod Atlantami odbywały się warsztaty i prelekcje dotyczące tworzenia ciekawej fabuły, barwnych postaci oraz rysunków do literatury dziecięcej i młodzieżowej. Z uczniami spotkał się m.in. Dariusz Rekosz, autor powieści sensacyjno-przygodowych i słuchowisk radiowych, który nie tylko opowiadał o swojej pracy, ale również przeprowadził warsztaty detektywistyczne. Młodzież miała okazję uczestniczyć także w prelekcjach z autorami książek, piosenek, dobranocek oraz scenariuszy do programów telewizyjnych, jak Izabela Klebańska, Marta Fox i Roxana Jędrzejewska-Wróbel. O tym, w jaki sposób tworzy się ilustracje do powieści, opowiadała z kolei Joanna Zagner-Kołat, która zaprezentowała także swoje prace. Festiwal Dobrej Książki był częścią projektu Mój Świat, Moje Wartości, dofinansowanego z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
14, 15 i 16 czerwca odbędą się tegoroczne Dni Szczawna Zdroju. Moc atrakcji i niespodzianek czeka wszystkich mieszkańców, a także odwiedzających to uzdrowiskowe miasto.
Przed nami święto miasta. Kolejne 3 dni czerwcowe, w których będą odbywały się różne propozycje z zakresu rekreacji, sportu, śpiewu, tańców i różnych innych atrakcji.
W 1980 roku powstało Towarzystwo Miłośników Szczawna Zdroju i to dzięki inicjatywie tego stowarzyszenia zorganizowano pierwsze dni Szczawna Zdroju, które obchodzone są do dziś.
Chciałbym także przywołać w tym miejscu pierwszego prezesa tego towarzystwa, tego stowarzyszenia, które było bardzo aktywne, które widoczne było na terenie i miasta, ale szczególnie wśród kuracjuszy, wczasowiczów, bowiem pan Pisarski był przewodnikiem PTTK-owskim i wiele cennych uwag, informacji, które posiadał bardzo bogate informacje, przekazywał właśnie przyjeżdżającym. W 1981 roku zarząd towarzystwa postanowił zorganizować pierwsze dni Szczawna Zdroju, no i od tego czasu już minęło 32 lata, w tym roku 33 rok.
Został specjalnie powołany komitet organizacyjny tegorocznych Dni Szczawna Zdroju, na czele którego stanęła Urszula Drozdowska.
Zaczynają się Dni Szczawna w piątek już o godzinie 10. Wyruszamy kolorowym korowodem ulicami naszego miasta, po czym dzieci i młodzież będą uczestniczyć w zabawach, grach, zabawach sportowych przeznaczonych dla nich. Dla dzieci młodszych będzie również przedstawienie w Teatrze Zdrojowym, a po południu i w godzinach nocnych to już noc w bibliotece. Również tam przygotowany szereg ciekawych atrakcji. Będzie przedstawienie pod tytułem Kubuś Puchatek Lato, na które również serdecznie wszystkie dzieci z naszego miasta zapraszamy.
Nie zabraknie występu zespołu pieśni i tańca oraz emocji sportowych podczas szeregu turniejów piłkarskich.
Natomiast sobota, niedziela to imprezy również dla dorosłych, dla dzieci. Imprezy dla dzieci to przede wszystkim zamki dmuchane, zjeżdżalnie, gry i zabawy prowadzone przez zawodowych animatorów, przez klaunów. Będzie malowanie twarzy, będzie chodzenie na szczudłach, zabawy również sportowe, z których mogą skorzystać całe rodziny.
I na tym nie koniec sobotnich atrakcji.
Wielką atrakcją w tym dniu będzie po raz pierwszy organizowany w Szczawnie konkurs truskawkowy. W związku z tym zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w tym konkursie poprzez przygotowanie słodkich deserów, gdzie głównym bohaterem będzie truskawka. Truskawka na 1000 sposobów.
Konkurs odbędzie się w hali spacerowej, a wszelkie szczegóły konkursu i zgłoszeń znajdziemy na plakatach oraz na stronie internetowej Urzędu Miasta w Szczawnie-Zdroju. W konkursie przewidziane są oczywiście wspaniałe nagrody.
Zwieńczeniem tegoż dnia będzie Wspaniały występ zespołu tanecznego, wokalno-tanecznego Jose Torres, gdzie po koncercie będzie można do późnych godzin nocnych skorzystać z zabawy prowadzonych również przez DJ-a tegoż zespołu.
Trzeci dzień obchodów Dni Szczawna Zdroju, niedziela, rozpocznie się o 9:30 mszą świętą w Szczawieńskim Kościele, a później wszystkich przybyłych do Szczawna Zdroju czeka moc atrakcji i zabaw oraz sportowej rywalizacji. Odbędzie się m.in. mini turniej piłki nożnej dziewcząt.
I zapraszamy również wszystkich na scenę usytuowaną w Parku Zdrojowym naprzeciwko hali spacerowej. Tam będą mogły się zaprezentować dzieci, młodzież, dorośli w tak zwanym konkursie młodych talentów.
Zatem śpiewać każdy może, jeden lepiej, drugi gorzej. Jednak najważniejsza jest w tym dniu zabawa.
Myślę, że komitet organizacyjny powołany do obchodu tychże właśnie 33 dni sprosta oczekiwaniom Państwa i znajdziecie dla siebie jakąś atrakcję, w której może czynnie także weźmiecie udział.
W tym roku w ramach Dni Szczawna Zdroju odbędzie się także drugi jarmark szczawieński. Na zakończenie tegorocznych Dni Szczawna Zdroju wystąpi zespół Wolwer. Już dziś wszystkich Państwa organizatorzy zapraszają do Szczawna.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.